Jest?
Karol.
Jak tam trzeba coś powiedzieć?
Dzień dobry.
Co ty masz tam na śniadanko?
Jajeczko.
Ja To jest Wielkanoc już, czy co?
Ale pyszne jajeczko masz tutaj.
Już zbliża się.
Marcin musi drugi raz zmieniać laczka. Tak, na własną odpowiedzialność. Tu są psy takie groźne, trzeba uważać. Powiedz mi, co to za zlot szerszeni tutaj jest?
No właśnie.
Jeden szerszeń, drugi szerszeń, tam dwóch szerszeni, jak w ulu.
Zmarzłeś? Siema.
Siemanko.
U góry bardziej, tu nie,
Tak?
Siemanko.
ale u góry.
Tu gorąco jest.
Siemanko.
Jak przykupy na straganie.
Słuchajcie panowie, startujemy. Idziemy.
Okularów też nie ma. No ja bardziej na zimę.
Wow, tutaj będzie fajnie. Jest nowy asfalt.
Ale my już nie możemy.
Yeah! Jest moc. Niech moc będzie z nami. Przez najbliższe 97 kilometrów. Choć już z tyłu się pytają, czy daleko jeszcze. Jesteśmy pod wieżą radiowo-telewizyjną Śrem. Tam bym się wdrapał. Ale ona jest wysoka. <laughs> Jedziemy. Dwóch amigos. Reszta pojechała w cholerę. Nie wytrzymali presji, pojechali do chaty.
A one mi powiedzą, jakie rowery teraz, hulajnogi, elektryki.
Mamy pierwszy przystanek. Uśmiechnąć się panowie. Bo my szerszenie przy Żabce się zatrzymujemy.
Uwaga. No, to żabkę szerszenie było.
No, ale tu niektórzy nie jedli śniadania, nie wiem, nie mają wody. To my tutaj coś naprawiamy już, panowie?
Ale ja mam zimę
Nie. No ale jak chłopaki mieli po 1,8 bara w dętkach, jak gdzie oni chcieli jechać? A tak byli przygotowani podobno. To jest chyba ten Zalew Śremski. Ale ładnie to widać. Ja tu nagrywam i ciągle jestem z tyłu. Tam jest strzelnica, ale dzisiaj nie strzelają, bo niedziela jest. Ksiądz im zakazał. Ziu. Ziu.
Tutaj?
Cześć. Michał, nie daj.
Cześć! Cześć! Co? Powinno być, nie? Tutaj sobie możemy zrobić chwilę. Tak, na własną odpowiedzialność. Tu są psy takie groźne, trzeba uważać. Szukajcie miejsca do spoczynku. Tak. Okularki, słoneczko.
Tu robimy przerwę małą? Nie.
Tutaj, no. Super bardzo. Wiem. Ej. Tam jest chyba msza jakaś.
Jest? Jak to tam trzeba coś powiedzieć?
Nie.
A jak?
Mówią o niedziela jest, mówią.
Wstajemy dalej, jedziemy. Jedziemy. Jedziemy, bo za długo już tutaj trzeba cisnąć. Muzeum Gorzelnictwa, przejeżdżamy. Bardzo fajne miejsce. Gorzelnia Turek. Ale nie wiem, czy to jeszcze... Ja nie wiem, czy to jeszcze funkcjonuje. Dobry. Jesteśmy już w Jerce. Tylko wjechaliśmy na sekundę i już wyjeżdżamy.
Rodzina pochodzi stąd.
Paweł, od razu Wojtasowi daj żela. Jest. Tak zwana bomba. Przykleję ci coś w Photoshopie.
Co? Nie miałeś tak?
Takie królicze zrób, ej.
Ale to nie widać mnie.
Spokojnie, wszystko widać.
Gdzie?
Co ty masz tam na śniadanko?
Jajeczko.
Ja To jest Wielkanoc już, czy co?
Ale pyszne jajeczko masz tutaj.
Już zbliża się.
Ty, ile masz tych jajek? Bo ja słyszałem, że cały wór. Jedziemy, Wojtas?
Stary niedźwiedź mocno śpi. Stary niedźwiedź mocno śpi.
Ej, on wypluł całe jajko tej. Takie. Tutaj jest przejazd przez Obrę. Obra Kościan mistrzem jest. Nie wiem, w jakiej lidze gra Obra, ale życzymy jej powodzenia w nadchodzącym sezonie.
Co to jest?
Co?
A tu?
To?
Tu jest pozostałość.
Pozostałości po koniu tam były.
Jest na razie świetlisko, a będzie...
Albo po krowie. On do nas mówi coś. O, tu się Wojtuś rozpędzisz. Patrz, jak o ciebie dbają.
To jest po 7%?
Tak.
Ponad 40.
Nie mogę ich dogonić. Tak tu cisną. A tam jakieś jeziorko chyba, ale to widzę, że wyschnięte zupełnie.
O, jezioro takie brudne chyba.
Tego.
Ustawcie się przy Wojtasie, żeby Wojtas się nie musiał ruszać za dużo.
Roweru. Baranek?
Tak?
Mówię, nie widać, tu jest za duży.
Ciężko?
No takiej przerwy dawno nie było. Słoneczku. Jedziemy, panowie. Ruszamy.
Cześć. Cześć.
Najgorzej, bo mają z wiatrem.
My mamy z wiatrem.
Nie?
Oczywiście.
Nie oni?
Ale wieje, ale wieje prosto w twarz. A co jest najgorsze? Najgorszy jest wiatr. I mamy laczka. U marchewy. Ej, no pomóżcie im.
Dajcie Paweł łyżkę.
Raz, dwa, my musimy jechać.
Tylko ja mam inną oponę, ja nie mam 29, tylko 28.
Co?
No ta też była 28.
Ale to może być.
Co masz 28?
Węższą.
Gdzie jest dziura? Paluchem.
Ej, ty masz taką cienką dydeczkę?
Dobra, chłopaki, ruszamy.
No, ruszamy.
Koła są całe, dętki są całe. Bruszczewo. Nie wiem. Nie jechałem tędy nigdy. Dajesz! Franek, dajesz! Ale góra! Ja cię kręcę. Pięknie się jedzie. Co robi? Odzyska formę. Ale prędkość kosmiczna. Kończymy. Chłopaki jadą przede mną. Ale coś ładnie pachnie. Trochę mnie to auto spowalnia. Jesteśmy już w centrum Kościana. 15 km do domu. Na rondzie w prawo i koło wieży ciśnień. Patrz, jaka ładna policja.
No. Przez pionowo pojedziemy.
Przez Pianowo. Tam już będzie spoko, tam jest ścieżka rowerowa.
Tak.
Szerszenie.
Jak tam najedzeni?
Na jedzenie mak mi wychodzi brzuchem.
No, teraz trzeba to spalić.
I nogami.
O, patrzcie. Jest wieża ciśnień, ale tak naprawdę tutaj jest spinaczka chyba. Też. Słuchajcie, zemsta faraona nas dopadła. Ale tym razem w naszym sprzęcie. Marcin musi drugi raz zmieniać laczka. A jednak.
Panie, że jest teraz
Ale czemu akurat u marchewy tak często? <laughs> Co? Nigdy nie ma, teraz musi nadgonić średnią.
Miał ostosunkowane.
<laughs> No dobra, dojeżdżamy do Czempinia. Coś mi tutaj, coś mi znowuż coś tam telepocze, ale mamy ile? 97 na budziku, a jeszcze jakieś 6 do domu. Jedziemy na rodzinny wyjazd, nie?
Dziękować, tak. Jedzie, widzimy się, no.
Tak.
103 wiedzie, prawie.
Tak. No i pięknie.
To nara! Do następnego, trzymaj się, Marcin. Miłego odpoczynku. Jest, mamy to. Dobra, panowie, trzymajcie się. Piona. Udało się i o to chodzi.
Wszystkiego dobrego. Udało się, no.
Do następnego razu, nie?
No, powiem ci, że petarda, dziękujemy.
No, również. A później pamiętajcie, nikt nas już nie zatrzyma.
Nie, żyć.